Kino meksykańskie w tym roku na festiwalu T-Mobile Nowe Horyzonty. Sekcja, która jest mi szczególnie bliska. I bardzo się cieszę, że retrospektywą, która jakby uzupełnia czy dopełnia tę sekcję, jest retrospektywa filmów Carlosa Reygadasa. Pamiętam moje pierwsze spotkanie z filmem Japón i to było w 2002 roku, wiele lat temu. I absolutnie olbrzymi zachwyt i to było wtedy dla mnie, zresztą do dzisiaj jest naprawdę wielkie kino, takie kino, które rzeczywiście jakby wyznaczyło mi moje drogi na kolejne lata i to, co chciałam śledzić. A teraz powiem, że to wszystko się jakby doskonale jakby jest w tym absolutnie pełnia. Spotkałam Carlosa Reygadasa jakby osobiście po raz pierwszy rok temu i jakby zrozumiałam, dlaczego to jest, jak bardzo to, jaką on jest osobą, pozwala mu robić takie kino. Że jest w nim naprawdę wielka mądrość, jest w nim też ciepło, co widać. Wszyscy bohaterowie, o których opowiada Carlos Reygadas w swoim filmie, zawsze są, ma się takie poczucie bardzo bliskimi dla niego osobami, że on jakby traktuje je trochę jak rodzinę, tak bardzo blisko, tak się im przygląda z dużą empatią, z dużą uwagą. Takim jest właśnie człowiekiem. Widziałam, jak pracuje ze swoją ekipą na planie i znowu to jest niesamowite, że osoba, która ma w sobie tak wielką charyzmę i absolutnie jakby jest największym autorytetem na planie, z drugiej strony potrafi też tak się zbliżyć do ekipy, siedzieć razem z nimi, rozmawiać, dopytywać o ich osobiste sprawy i to wszystko mnie bardzo ujęło i też jakby świetnie rozumiem, dlaczego tak wielu meksykańskich reżyserów podąża za Carlosem Reygadasem i to są ci jego wierni uczniowie, którzy pracują z nim od lat, czy są z nim bardzo blisko, przyjaźnią się z nim. Na pewno taką osobą jest Amat Escalante, drugi bardzo ważny dla mnie twórca kina meksykańskiego. Pokażemy jego film Sangre, który nigdy nie był pokazywany na naszym festiwalu i to jest właściwie film, od którego ja jakby postanowiłam rozpocząć opowieść o tym kinie meksykańskim, właściwie kinie meksykańskim Carlosa Reygadasa i tych bliskich mu ludzi, bo jest wiele wspólnych mianowników tego kina. Oni wszyscy opowiadają bardzo blisko, bardzo zbliżają się do swoich bohaterów. Z drugiej strony jest tam bardzo dużo poezji. Jest, a właściwie taka niesamowita mieszanka poezji i kina dokumentalnego, czy takie, pamiętam tę scenę, nie wiem ilu widzów pamięta tę świetną, doskonałą scenę z filmu właśnie Japón, gdzie Jest ujęcie z robotnikami, którzy pracują przy domu i którzy wyraźnie piją na planie alkohol i zaczynają śpiewać piosenki i właściwie zaczynają improwizować, wymyślać słowa do tych piosenek i śpiewają nam o ekipie filmowej, która ich właśnie filmuje. To było to niesamowite, takie dla mnie bardzo, bardzo ciekawe przekroczenie tej granicy między fikcją, między światem filmu a światem rzeczywistym, który jakby gdzieś jest tam naokoło. Jeśli chodzi o filmy Carlosa Reygadasa, duża gratka dla wszystkich jego fanów. Pokażemy wszystkie filmy, włącznie z ostatnim filmem, który właściwie w tym momencie Carlos jeszcze ciągle kończy i który będzie miał swoją światową premierę na festiwalu w Cannes w tym roku. A co więcej, przywieziemy też do Wrocławia instalację Carlosa Reygadasa, instalację Serengeti, która była prezentowana na festiwalu w Rotterdamie kilka lat temu. Z tym, że my, jak to się bardzo często dzieje z instalacjami na naszym festiwalu, zrobimy wokół niej coś nowego. Po pierwsze, w międzyczasie Carlos Reygadas dodał dźwięk do swojej instalacji, więc po raz pierwszy to będzie jakby dźwiękowa praca, czy praca z dźwiękiem. A po drugie też jakby złamiemy ten schemat, w jaki instalacja Carlosa Reygadasa była prezentowana w Rotterdamie, to było na zewnątrz. O czym opowiada instalacja Carlosa Reygadasa? To jest jakby zarejestrowany, jakby w skrócie to jest zarejestrowany mecz piłki nożnej w wykonaniu dwóch drużyn kobiecych. To było prezentowane w Rotterdamie wysoko na budynkach na zewnątrz, bez dźwięku, jak powiedziałam. My dodamy dźwięk, pokażemy to we wnętrzu i jeszcze chcemy to przełamać jakby pracami innych artystów.